Witam serdecznie w drugim odcinku naszych kwadratowych przygód z Puchaczem. Oczywiście ze mną. Hehe. Dobra. E, co dzisiaj będziemy robić? E, poza odcinkami no, zmieniłem trochę miejsce swojego zamieszkania. Jestem akurat w dziurze, ale innej. E, troszeczkę nazbierałem drewna, jeszcze mi trochę brakuje. E, ponieważ e, chcę nazbierać tych surowców dużo. E, I brakuje mi ogólnie jeszcze trochę białego drewna. E, więc musimy teraz nieco nazbierać. Nazbierać jeszcze przynajmniej tak, żebym miał, to by było fajnie. Bo zawsze... Aha, zapomniałem, że nie mam... Mm, e, tak, trochę patyków mi będzie potrzebne. Zaraz, no. E, tak, e, gdzie jest workbench? Dobra, jest. Przepaliłem sobie też jedzenie, e, które mam tutaj. Dobra, potrzebujemy patyków nieco i zrobienie sobie dwóch, e, dwóch, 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 e, aj, tylko zabrakło mi nieco kamienia. Potrzebuję kamień. Gdzie jest ta moja norka? Jest tutaj. Tam jest sporo. Akurat tyle mi wystarczy. To zabiorę sobie. Eee, siedem, mi jest potrzebne trzy, sześć, dobra. Zaraz słońce jest tutaj. Dobra. Powróć. Pyk. Robimy sobie ee, toporki. Mm, co tu jeszcze mam? Co tu mogę zrobić? Jeszcze pochodnie sobie zrobię. Ok. Zabieramy i szukamy białego drewna. I jak już dozbieram e, to drewno, to będziemy szukać dalej tego miejsca, które bardzo bym chciał, żeby je w końcu znaleźć. Zaraz. Łopata mi na razie nie będzie potrzebna.
Zbieramy. Tak, wiem, powinienem kopać. Eee, raczej ciąć to drzewo. Mm, no, toporkiem. Ale tak szybciej. Dobra, pyk. Ups, nie wziąłem. Dalej. Zbieram. Jak już będę miał stack. Jeszcze by mi się przydało e, drzewo dżunglowe e, i drzewo z biomu zimowego. Mm, dobra, zetnę to. Nieco więcej też zawsze lepiej, bo się przyda na co innego. Zabieram dirt. Ile tutaj tego mam? Cztery, dobra, styknie. Tam gdzieś widziałem biom zimowy. Zaraz, gdzie to było? Chyba w tym kierunku, jak się nie mylę. Tak? Dobrze mówię? Nie, w tamtym. Ha, poszukujemy tego miejsca. Hmm, żebym coś wszamał. Tylko miejsca już nie mam pomału. E, tak, mięsko tutaj, dobra. Niebawem będę musiał sobie... Muszę znaleźć szybko miejsce jakieś, bo niedługo, no jak widać, no już mam coraz mniej miejsca w swoim plecaku. A miejsce najważniejsze w ekwipunku. O, znalazłem jeszcze swoje miejsce. Tu mi wybuchł creeper. Tak, to jest ta moja norka. Jak widać. Dobra, idziemy po drzewo ciemne. Drzewo ciem-, drzewa ciemnego też będę potrzebował nie dość dużo, bo chcę zrobić fajny drewniany domek, taki kolorowy.
E, wiecie co? E, wiecie co, ja tu zrobię cięcie. Wezmę, naścinam tego drewna i widzimy się za sekundę. To znaczy, u mnie to potrwa trochę dłużej, a u was tylko sekunda. A więc na razie robię cięcie i za chwilę się widzimy z powrotem. Witam was ponownie, jestem. Nazbierałem już e, drewna bardzo dużo. E, mam już to, co chciałem. Głodny na razie nie jestem. Niestety będę musiał coś wywalić, żeby... Żeby, żeby... A sadzonkę to wezmę, bo z tego biomu akurat mi najwięcej drewna będzie potrzeba. Tutaj wyrzuciłem to ten... To mięso zombiaka, które zabiłem w pierwszym odcinku. E, tutaj zrobiłem sobie taką e, mini kryjówkę, bo akurat noc mnie napotkała i prawie bym zginął, bo no, akurat zatrzymałem się na łóżku. E, dobra. E, co, e, co ja chcę osiągnąć? Chcę osiągnąć e, tak, sporą górę, gdzie obok niej będzie woda, jak również chcę, żeby obok tej góry, właśnie takiej jak ta, co tutaj widzicie, e, był las, woda e, i dżungla, gdzie dżungla też mi będzie bardzo potrzebna. To jest moje zadanie. A więc ja może zrobię znów cięcie, znajdę to miejsce, a jak coś się wydarzy, to najwyżej będę nagrywał. A więc ja robię cięcie, szukam tej, tej miejscówki, ale fajne drzewa. Eee, jak znajdę tą miejscówkę, to widzimy się ponownie. Mi to zajmie trochę więcej, u was to tylko sekunda. A więc trzymajcie się i do usłyszenia za chwilę. No i witam was ponownie. Wiecie co? Hmm, patrzę się w biom zimowy, to znaczy patrzę się w to miejsce, a za mną widzicie biom zimowy. A zaraz jak się odwrócę, to zobaczycie to, co właśnie szukałem. Tam, e, za plecami moimi, <laughs> drewno e, ciachałem, prawda? A zobaczcie to. Zajęło mi to dosłownie dwadzieścia sekund. Już wam pokazuję. Tylko wezmę sobie tutaj. O właśnie. Jest góra. Jest tu kolejna góra. Jest dżungla, co mnie bardzo cieszy.
O to mi właśnie chodziło. Jest woda. Tak właśnie. O te miejsce chodziło. Jeszcze gdzieś lawę słyszę. Właśnie te miejsce chciałem, żeby... No i mam jeszcze zimowy biom. Tak właśnie o to mi chodziło. Hmm, to tak. Hmm. Żeby było blisko dżungli, bo dżungla, dżungla, dżungla mi będzie potrzebna, bo będę potrzebował bardzo dużo drzewa dżunglowego. Hmm. Wiecie co? E, wejdę sobie tutaj na górę, wezmę sobie... E, zrobię tam norkę jakąś taką i... Hmm. I... Ha, ha. Będę musiał się pomęczyć schodkami trochę później, ale to zrobię poza odcinkami. Hmm. Ogarnę tu jakieś takie zejście, żeby nie było. Aha, aha, teraz do góry. Nieco. Do góry, do góry. Tu do góry. Tu do góry. Dobra, jestem na samym, samym szczycie. Jak widzicie, dookoła. Hmm. Chociaż nie powiem. Huh. E, na razie. Na razie zatrzymamy się tu. Chociaż czy ja wiem. Czy bardziej tutaj. Tam jest jakaś nora. Wiecie co? Zaraz, żebym nie zginął, to muszę to ogarnąć. Tak! E, prawie żebym zginął, ale dobra, to się wytnie. E, ta nora była tutaj chyba. Hmm. Dobra, kurczę, tam trzeba się jakoś umiejętnie dostać. Tu jakiś posąg, posąg. Wybaczcie. Kurczę, no nie wiem. O, są dynie. Fajnie. Hmm.
Muszę to jakoś ogarnąć. Zaraz. Hmm. Mam pomysł. Biorę to od ludzie. Z tego względu, że taki będę miał widok na ten. Tam zrobię jakieś korytarze. Mm. O, tu jeszcze piękniej. Tam jakaś wielka góra. Tu dżungli będę miał. Dobra, biorę z tej strony. Mm. O! I znalazłem coś epickiego, co na pewno wykorzystam. O ile tam się dostanę. Mm. Mm. Zaraz. Ale to piękne. Piękny mój świat, który się ładnie wygenerował. Ale dobra. Eee, musimy zrobić jakąś norę sobie. W tej... O, jeszcze drzewo, fajnie. Eee, zaraz. Gdzie by się tutaj zawinklować? Dziękuję. Gdzie on strzela? Fuck. Won mi stąd. Szybko. To musi być szybko robione. Mm, zaraz, zaraz. Tu, tu, tu. Pochodnie.
Tak. Tu. Tak. Tak. Zaraz. Dobrze, dobrze. Pochodnia, pochodnia, pochodnia. Eee, tutaj. Tutaj, ale mi się jasno zrobiło przed oczyma. Eee, tak. Tu zrobimy sobie mały spad. Tu będę kopać dalej. Tak. Eee, łopata z powrotem. Eee, zrobimy sobie nieco więcej miejsca. Niestety już nie mam miejsca w ekwipunku. Ale to zrobimy. Hmm. Zrobię to. Na razie tak, to zamknę. Eee, teraz tak. Mm, co ja tu jeszcze chciałem zrobić? Na razie położyć łóżko. Eee, przerobić sobie to na deski. Mm. Craft box mam. Eee, eee, I zrobić sobie skrzynię. Hmm, skrzynia. Raz i dwa. Zrobiłem sobie dwie skrzyneczki. Eee, skrzynię sobie położę tutaj. Tu mam piasek, dobra. To co mi jest niepotrzebne to to, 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 to. To najważniejsze, które będę używał do robienia mojej norki. Aha, jeszcze drzwi zrobię. Jeszcze zrobię drzwi. Zamykam się w tej norce. Idę spać.
I się z wami pożegnam, a więc e, do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii Kwadratowe Przygody Puchacza. A więc na razie, w następnym odcinku będziemy już tworzyć e, nasz pierwszy domek. Na razie, jak widzicie, kolejna nora. E, to miejsce wybieram mm, jako swój domek. E, mam ładne widoczki, mam blisko dżunglę, mam blisko biom zimowy, gdzie będę mógł sobie nazbierać sporą ilość drewna e, biomu zimowego, dżunglowego, normalnego, też lasek mam niedaleko biomu zimowego, no to fajnie. E, jeszcze by się przydało dużo piasku, gdzie chciałbym dużo szkła zdobyć, ale to myślę, że nie będzie problemu. Jak, jak zauważyliście, w wodzie jest pełno piachu, więc trochę ponurkuję, troszeczkę, e, troszeczkę e, e, nazbieram tego piachu, zrobimy szybki i w ogóle będzie fajnie. Zobaczycie. A więc e, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się odcinek podoba. E, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. I oczekujcie następnego odcinka. Cześć!